Cześć! Szukasz auta używanego, ale nie do końca wiesz, jak się za to zabrać? Boisz się o nieuczciwych sprzedawców, niepewną historię samochodów, czy po prostu nie do końca wiesz tak naprawdę, czego szukasz, bo masz w głowie jakiś pomysł, ale nie wiesz, czy to powinno być takie auto, czy takie, czym się kierować przy wyborze danego samochodu. W tym miejscu z pomocą może przyjść AutoSearch, bo oprócz tego, że posiadamy ponad 140 aut w ofercie, to pomagamy znaleźć też auta używane oraz nowe na zamówienie. Także wystarczy, że się z nami skontaktujesz, a my możemy Ci kompleksowo doradzić, jakie auto będzie najlepsze pod Twoje potrzeby. No chyba że na przykład masz sprecyzowane swoje wymagania, tak jak na przykład nasz klient, który zamówił sobie Audi S3. Także niezależnie, czy szukasz konkretnego modelu i w 100% wiesz, czego potrzebujesz, z jakim wyposażeniem, z jakimi opcjami, czy z fakturą VAT, czy nie. Czy po prostu szukasz, powiedzmy, auta w budżecie X, ma być auto rodzinne, ma być, nie wiem, często użytkowane w trasach, to niezależnie od tego, jak mocno masz to sprecyzowane, jesteśmy w stanie Ci pomóc i zagwarantować, że kupisz z nami pewny samochód używany. Warto tutaj wspomnieć, że niezależnie, czy to jest auto za 30, 50 czy 500 tysięcy złotych, i tak chętnie pomożemy. Dzisiaj akurat przykładem będzie Audi S3, które znaleźliśmy na potrzeby klienta. Mieliśmy jasno określony budżet, miał być kolor czarny oraz wybrane konkretne elementy z wyposażenia. Też najważniejsza była w sumie w tym wszystkim, znaczy najważniejsza, no nie najważniejsza, ale jednym z najważniejszych kryteriów była też faktura VAT. I takie auto udało się, jak widzicie, znaleźć. Klient dostał od nas ofertę w PDF-ie, dostał też raport AutoDNA oraz całą historię serwisową potwierdzającą, że auto było naprawdę bardzo skrupulatnie serwisowane. Jeżeli chodzi o samą S3, auto pochodzi z 2023 roku, ma bardzo mały przebieg, poniżej 400 tysięcy kilometrów, jest jeszcze na gwarancji, bezwypadkowe, całe w oryginalnym lakierze. No i oprócz historii serwisowej w formie po prostu PDF-a z salonu Audi, z serwisu Audi, mamy też fakturę do każdej poszczególnej rzeczy, która była w tym aucie wykonywana. To dobrze świadczy o właścicielu i o historii samochodu. Oczywiście dzięki temu, że nabywacie samochód od AutoSearch, to wszystkie auta, które my kupujemy, sprawdzamy w odpowiedni sposób. No i oczywiście to dotyczy się aut, które znajdujemy dla Was. Każde auto nie tylko sprawdzamy oczywiście w dostępnych bazach, każde auto weryfikujemy miernikiem lakieru, każde auto oczywiście sprawdzamy w serwisie, oczywiście też możemy Wam udostępnić film z takiego serwisu, jak to dokładnie wygląda. Także mamy pełną checklistę rzeczy, które sprawdzamy i weryfikujemy, zanim dana propozycja do Was trafi i zanim oczywiście zaakceptujemy dany samochód do naszej oferty.
Zacząłem szukać po placu, które jeszcze auto zostało właśnie zakupione pod konkretnego klienta. No i najciemniej pod latarnią, bo w sumie stoimy obok Macana, a ten właśnie Macan w dieslu został też kupiony pod konkretnego klienta. Także jak widzicie, ten model działa. To też jest auto oczywiście z polskiego salonu, tak samo jak Audi S3, a powiem Wam, że znaleźć Macana w dieslu z pewną historią z polskiego salonu też nie jest prosto. Pamiętajcie, że ogromnym plusem zakupu auta u nas jest to, że tak naprawdę nie musicie poświęcać na to zbyt wiele czasu, nie musicie szukać ofert i tak dalej. I to jest jeden z plusów, ale dodatkowym plusem jest to, że w jednym miejscu macie możliwość zostawienia auta w rozliczeniu, macie możliwość dokupienia gwarancji do samochodu, finansowania, detailingu, ubezpieczenia i tak naprawdę każdej dodatkowej opcji, która wiąże się z zakupem samochodu. Także jesteśmy po to, żeby Wam pomóc i zamiast przeglądać setki ofert, po prostu możecie się skontaktować z nami, a niezależnie od tego, czego szukacie, czy to ma być Audi S3, Porsche Macan, Toyota Yaris, Ferrari Portofino, co by to nie było, my chętnie pomożemy i znajdziemy egzemplarz, który będzie po prostu odpowiedni. Myślę, że częstym też problemem przy zakupie auta jest to, że nie do końca wiemy, czym się kierować, a my wiemy. Także jeżeli określisz tam swoje po prostu potrzeby, na zasadzie do czego będziesz użytkować samochód, nie wiem, jak często jeździsz w trasę, jak często jeździsz w góry, czy głównie jeździsz po mieście, po prostu najważniejsze dane, jaki masz budżet, to my też będziemy w stanie dopasować Ci konkretną markę i model, bo tak jak przychodzicie do nas i pytacie na przykład o jakieś konkretne, nie wiem, czy wybrać diesla, czy wybrać benzynę, to my i tak zawsze zapytamy, a jak użytkujesz dany samochód? Czy to jest głównie użytek mieszany, głównie w trasy, czy głównie po mieście, bo w zależności od tego jesteśmy w stanie dobrać odpowiedni samochód. I to myślę, że jest ta sztuka połączenia właśnie handlu z jednak wiedzą motoryzacyjną na temat rynku aut używanych. Także jeżeli szukacie auta używanego czy nowego, skontaktujcie się z nami, a my chętnie pomożemy Wam zaoszczędzić czas, no i na pewno nerwy związane z zakupem samochodu. Wystarczy skontaktować się z nami poprzez telefon. Mam też specjalny formularz na stronie internetowej, który pozwoli Wam przejść tak naprawdę przez wszystkie informacje, których my potrzebujemy, żeby Wam pomóc w znalezieniu idealnego samochodu. Także skontaktujcie się z nami w dowolny sposób. Oczywiście też zapraszamy, jesteśmy u nas w salonie 7 dni w tygodniu, czy w Warszawie, czy w Krakowie. Do zobaczenia.